Witamy serdecznie w tym filmie, dobry wieczór. Tutaj rzucę to drewno. Dziadu, chodź szybciej. Dziadu, co ty, panie dziadku, robisz? Rzucę to drewno. Ty chamanie z lasu. Ja ci do Monika ostrzegam, naprawdę, że nie żartuję. Jak się nie uspokoisz, do jutra zapowiadam filmy ostrzegawcze będzie na innym kanale na telefonie. I to cię też nie straszę, tylko forma mówię, że takie coś będzie. Skończyły się żarty. Już przeginasz na całej linii, co robisz. Pozdrawiam cię serdecznie. Serdecznie w tym filmie końcowym. Jedziemy do chałupy, zaraz pojedziemy tam trasą. Dużo tego drewna, dziadu. Ile naciąłeś tego drewna, panie? Nie tnij pan tyle tego drewna. Dziekuje serdecznie w tym filmie.